Kurwa, gdzie jest kuksu? Nie ma kuksu! Ja pierdolę, kuksu gdzie jest? Agnieszka! Agnieszka, kuksu! Kuksu! Agnieszka! Siemanko, z tej strony Fomaka Jarek, a to już jest dwunasty odcinek Let's Play na kółkach z G T A San Andreas. Patrzcie, gdzie jest kasa za sprzedaż się z YouTube'a. Y, tu otwieram bryki, nie ma niestety. Y, patrz, jak się kurwa bujają dwa niger. Ty, co ty kurwa myślisz, że ty masz te, kurwa, ta, ta dziurkowana, ta wykałaczka, kurwa. Ty chuju! Masz? A ty się nie patrz. Nie patrz. Patrz jak, kurwa, jak się boja, to nawet odcinka się nie da zacząć. Patrzcie, patrzcie. Ja się tak przyczaję. A, ha, ha, boż chuju! Taki chuj! Dobra. Żeby nie było, to y, gdzie jedziemy? Teraz jedziemy do tego, do gliniarza. Tu mam strzelba swoja. Stój chuju! Stój! Powiedziałem stój! Stój kurwa! Stój! To jest napad! Dawaj koło, chuju! Dobra, nie ma głowy. Dobra, wydupiam! Ja pierdolę! Ale moc... Ło kurwa, goni mnie! Czekajcie, bo ja pierdolę, wyjebałem się! Ja do gliniarza na spotkanie jadę. Patrzcie, kurwa. Kurwa! Nie strzelaj! Nie strzelaj, to by miał myśli wypadek, chuju! Dobra, jada. Ale zadupią. Ale teraz będzie kondycha. <laughs> Ha, ha, kurwa! Zrobię dwie pompki. No, ja przysiady chciałem zawsze... Kurwa! Robić... A, ale się nie dało, wiecie, wiecie czemu, no. Dobra, mniejsza już z tym. O, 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 stój, stój. O kurwa, ale B M X. Ja pierdolę, gdzieś w dupie się na jakaś rampa. Chodź! Kurwa, piekarzu je... Czekaj. Sorry, ja gonię tego pie... wkurwi mnie. Czekaj, Jocha, zaraz ci oddam auto. Ty chuju! Coś ty kurwa, mnie z koła ściepnął! Jada, jada ty chuju! <laughs> Haha, kurwa! Żegnaj się z życiem! Oż, czekaj. Taki kurwa z ciebie piekarz! Taki, też kurwa! Trzymaj chuju! Moż! A, ha, ha, o kurwa! Alfa się... Ja pierdolę, alfa się pali! Ale wyjebało, dobra! O kurwa, gliniarze, dobra, wydupią. Wydupią! Tu jeszcze pranie jest, dobra, zajebałbym to, wiecie, żeby rozpalić im w piecu, ale chuj z tym. Y, dobra, wydupią, bo gli-, gliniarz mnie goni. Dobra. Kurwa ma... O, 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 kolejny radiowóz, ja pierdolę, czekajcie, trzeba tu tędy się skitrać. Tu, tu nie wiedzie, patrzcie, patrzcie jaki chuj najebany, <laughs> haha, kurwa, co on pił. Dobra.
Idziemy, patrz jaka para, kurwa, zakochany. Cezar. Eee! O kurwa, napad! Z bronią w ręku! Z bronią w ręku, w, w biały dzień, jakim kurwa cudem? Dobra, wydupiam. O, tu jest zaś gliniarz. Czekaj, gliniarz. Gdzie? Nie! Chuju jeden! Co za chuj! Kurwa! Mać! Dobra, ja teraz na spokojnie. Kurwa! I się kurwa ty... Co się chuj patrzysz? Coś ci się zaś moja brew nie podoba! A czy zaraz kończyć mieszkaj! No, trzy metry po to się kurwa pilnuj! No, nie mam czasu, masz szczęście! Ale nie, nie, nie. Ten, ten to mnie wkurwia, to jest taki pół murzyn, pół Meksykaniec. O, patrz, jeszcze spluwę, bo... Ty, czekaj, czekaj, ziomek, przeładuj się! Prze... O kurwa. Ahaha, kurwa, w ostatniej chwili! Ja pierdolę! Co za chuj, widzieliście tego jełopa? Dobra. Trzeba jakieś auto porwać. Trzeba jak, ale takie, takie porządne masy. O, o, stój paltkiem! Stój, chuj! Stój! Stój paltkiem! No ty, co za kurwa! To nie jest poldek, to nie jest poldek. To, nie, to chuj, biera się. Stój, stój, to jest ten piekarz, czekajcie, to trzeba go tak wejść, nie? Jak do taryfy. Szybki zakręt! Wykurwić go i pomóc! <laughs> Kurwa! Jalala robota! No. Yy, dobra. Patrzcie teraz. Nie, pod prąd nie jada, pierdolę to. To, to nie jest Gdańsk, to nie jest ta autostrada do tego, do Piekar Śląskich. To nie jest to! Yy, dobra. Jedziemy do tego gliniarza. Yy, kurwa, ale patrzcie, kurwa, ja... Yy, Meksykaniec, yy, yy, Meksykano Murzyno, yy, Aniec chciał mnie załatwić, ale się nie dałem. Jasne, że nie. Kurwa, ja, ja Jaruś się dać. Ha! To nie w moim stylu, ludzie. Dobra. Kurwa. O, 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 ja pierdolę. Czekaj, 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 czekaj. Czekaj, tu wjada się. Wjada, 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 wjada. Dajesz, kurwa, nie możesz może cztery na cztery, ale wiedź, wiedź. Wiedź, chuju, wiedź. Wiedź, patrzcie. Nie, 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 kurwa. Ja pierdolę. Przebane, że ten blok z, z górą złączony, taki, taki trochę dziwny. Dobra, dobra. Posuń się! No posuń się, kurwa, nie, widzisz, że zielone tam coś ci mam pokazywać, no! Kurwa! Jak na czerwonym się we mnie wpierdolą, to na zielonym, to na kurwa pomarańczowym. A nie, że oni wkurwiają powoli to, to ludzkie pojęcie. So, sorry, kurwa gliniarz! Sorry, sorry! Dobra, wydupiam. Czekaj, bo biera ostry zakręt. Tu pod mostem, tu pod wiaduktem, wydupiaj. Yy, dobra. O! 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 Kurwa! Miałem wyskoczyć, ja pierdolę! Dobra, wydupiam.
O, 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 te piekorze to nie, to nie, tu się tak nie bawia w ten sposób. O, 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 kurwa, mam przejebane. Przejechałem tą sukę. Czekajcie, trzeba, trzeba jakaś się skoczyć, coś zeżreć, nie? Bo ja jestem głodny jak chuj, czekajcie tam. Jeszcze po misję nie idę, trzeba coś zjeść. To nie jest tak, jak wy myślicie. Co, że kurwa na diecie to nie mogę się nic zjeść? Kurwa, Agnieszka mi kuksu z Ferdim porwała! I co, ja nie mam być zażenowany? Kurwa! Dajcie spokój! Dobra, waża tu. Waża i da się najeść. Co tu, co tu? Ale mam trochę kasy, to wiesz.
How may I further degrade myself, sir?
To jest teraz, y, to jest, y, to jest rodzina Tomka, y, do, dostał awans, teraz sprzedaje za kasjera. Wiecie jakiego Tomka? Y, dobra, tu się kupia surówka taka.
The chewy bits aren't harmful, sir.
Y, jeszcze coś się by szło zjeść. O to się ten zestaw kupi.
If you come back, you a moron.
O kurwa, ale żebym się nażarł. Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Hope you choke a turtle too.
Jedna... Żryj to chuju, trzeba się nażreć, broń musi być tłusta. Jak kurwa kapusta.
Lucky enough to find a feather.
No żryj to.
Believe me, better shit to do.
Co jest? Co ty chuju robisz? Kurwa mać! O, ty C J cię pojebało! Ej, patrzcie, zaś nie mam H P, co jest grane, kurwa. Się zresetowało. Ty chuju, żeś mnie okradł. Że teraz jest na żarty. Fajne jaja. Czekajcie, wida. Tak, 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 tak się kółko zrobia. Stój, patrzcie! Stój, suko! Stój! Stój z rodziną! Jedziesz na wakacje, ale stój, czekaj. Bo on się tam gibie, kurwa, ta ręka się wystawi przez to. To bieremy zakładników. To ja też was... Kurwa się was przewieź, hopie! Moja jazda jedyna w tym mieście. Posuń się cipo, kurwa, wjeżdżam na parking i ty mi tu zawadzasz i no. No i, i ten, skocza się tu. O. To się kurwa nazywa to. Ej, patrzcie, nie mogę się wskoczyć tu. Patrzcie, ale kapa. Dobra. Biegnę tam na samopas. Może się najem przed tym. O, tu jest moje auto rozdupione. Że go nie widział. Ty zgliniarz. W dupie by mu z-, zlacia w pysk, ale wiecie, to się może i dziwnie sk-, Ty ch-, dobra, nie wyciągam broni. To Z W! Z W! Kurwa, patrzcie jaki anorektyk jebany. Ja pierdolę, czysty chuj. Kurwa, skąd to takie ludzie się biorą chude? Gliniarzowi bym wdupił, ale jestem tym. No, yy, nie mieli dla mnie racji żywnościowych w, w tym, w, w paczce. Teraz właśnie byłem odebrać paczkę świąteczną dla powodzian i ten. No i kurwa po prostu wyszło jak wyszło, nie ma nic dla mnie. Ci-, Jak, jak często, nie powiem jak zawsze. O, o ku, kurwa! Czekajcie. Stój! Stój, chuju! Ja pierdolę tą piątką, kurwa. Czekajcie, ja się do tej piątki wejdę. O kurwa, gliniarz. Dobra. Stój, stój! Stój, chuju! Nie, bo ja tu mam robota u twojego kolegi. Stój, stój, nie pałuj! O, import, import, właśnie, właśnie. O, kurwa! Polański chuju!
Off to, Carl. I thought we
Czy powiem wszystkim o tej dziewczynce? No, czy kurwa tak nie cwania?
as an officer putting an end to gang violence.
Wojny gangów, ja?
I find myself in a difficult moral position.
Ty? <laughs> Ha, kurwa! Myślisz, że ja będę w tym swoje brudne nogi maczał, e, ręce? Nie wkurwiaj mnie ten penny!
And just I was about to help those poor Grove Street boys.
Pomóc? A wpierdolić ci!
I like this
No szczęście, że masz ta odznaka, bo bym ci dawno zakurwił, żebyś się pogiął w pół.
job for me, blowing each other's guts all over the side.
Kurwa! Tylko nie ścierwa, okej?
Brought to my attention one tribe gets an unfair advantage over another.
Bo mnie wkurwiasz! No dobra, no.
It troubles me, Carl.
So what you saying, man?
Dobra. Yy, szybko, bo słońce wschodzi.
Their brains, Carl.
Yy, oglądają wiadomości, ja?
They watch the news. See them with their friends cutting deals and half-ass drive-bys.
Robiłem targów i... Aaaa!
Fall of the wall.
Tak, to ja mam tych turystów łuki zaopatrywać!
Say what you mean, man.
Kurwa mać, ten penny!
Heartlands.
Dzięki, stary! To przyjdź z żoną na ciastko do mnie albo, albo na kuksu! Kurwa! Ale tamten się z tyłu gibał, kurwa, jakby miał, nie wiem, yy, chuja w gębie. Yy, stój, cze, cze, czekaj, czekaj! Ale masz kubełkowe siedzenie. Ja, synek, kurwa, nie wiem, po chuj ci takie auto. Wydupiej, no! Czekajcie, jada. Teraz się pierw coś zeżrić. Może, może teraz się będzie dało. O! O kurwa. Aż mam czkawkę! Ja pierdolę, przed chwilą jadłem frytki z, z, kro, z krowy, nie? Kurwa, jakie dobre. Jakie... Ja pierdolę, frytki z krowy to normalnie stanąłby wam i byście się go obkręcili na tych. Sałatka to jest... Z sałatką się nie nanajesz, co ty chuju? Co ty kurwa mnie chcesz wrobić w coś? Idź, idź w dupę, kurwa! W... Ci, ci jedna zara przez salada przelecisz, kurwa, już ci powiedział kiedyś, kurwa, mnie, mnie wkurwiałeś z tym, z, z, z tym, może frytki do tego, kurwa. No a się musiałem... Ale chuj! O ty kurwa, byma mi porysował. Bo porysowałeś mi? Pory... Nie, tu, tu światło działo, ale tu zaś nie działo. Nie wiem co jest. No kurwa, jakbyś porysował to chuju, to wiedz, że nie? Że dwudziesty pierwszy to jednak będzie twój ostatni dzień życia. Co to jest? Co to jest kurwa za auto? Może się takim pojada.
Nie wiem, co to jest za auto, może nie B M A, ale, ale takie fajne. Dobra. Buffalo. Ło, ale zadupio, ku... Gdzie ty, dziwko, mi się pod nogi czepiesz, kurwa? Chcę, żeby ubezpieczenie wymusić? Co za pizda! Widzieliście, jak się czepią takie zakochane? Ale to zadupio, aż... O kurwa mać! Aż nic nie widać prawie. Ja pierdolę. Kurwa. Dobra, czekaj. Ten pen mi się wkurwi, jak ten... Ja pierdolę, jakby to radiowóz był, jak on by się wkurwił. To już, to już koniec, koniec nagrywania. Takie by były jaja. Ej, kurwa! Kurwa! Ja pierdolę, żem się wjebał. Dobre te Buffalo. Buffalo, to może zbufowany jakiś. Buf, buf, bufalo, bufalo, nie wiem, może buf do kogoś dzwonił. Kurwa, kurwa, coś mi się gitara wyłączyło. Dobra. Dobra, kurwa, dojeżdżam już, coś mi wyjebało, kurwa, grę, nie? Kurwa, tak, tak tym Buffalo za, zapierdalał. O, sorry, sorry, kurwa, robot! Sorry, robotnik, kurwa! Ja pierdolę, kto teraz będzie dziury kopał? Dobra, wjeżdżam tu, co jest grane. Rosjanie i Ballasi mają spot... A, to oni handlują z ruskimi, kurwy! Jezus, już nie wiedział! A jeszcze tego robota, że przyjechał. Dobra, dobra, znajda. Patrz, jakie spluwki mają. Kurwa, to wiecie, samodzielny Rambo. Jestem Johnny, Johnny Rambo, yy, Czarny Bambo. Yy, dobra, wpierdalam się. Yy. A ty chuj! Nie, nie, stój, stój! Stój, bo to wykurwi! Stój! Czekajcie, wydupią, wydupią tam na tata yy, rampa. Stój, stój, gdzie, gdzie?
You wanna get blasted?
Masz ty kur... O, ha, ha, kurwa, ale headshot dostał. Ty, teraz ty, stój, kurwo, stój! Teraz masz, a, ha, ha, kurwa, wyjebało cię! Kolejny, tu stoisz, ja. Ty też chcesz, to masz, kurwo, chuju, jeden brudny, niedomyty, yy, ten, ty, kolejny, teraz ty! Tu, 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 nie ma, nie ma, ty, a może tu? Nie ma, nie ma. A jest, jest, jest. Dobra, dobra, tu nie ma. Może... Ahaha, co żeś chciał, chuju, na mnie napad zrobić? Moż, aż ci ta łeb wykurwiło w ta kierownica. Moż ty, chuju, za swoje. Drzwi są zamknięte. Dobra. Masz zamek cyfrowy, masz nawet dwa. Tu masz trzy. Gdzie ty, chuju, mi się po rantach się... Ty, kurwa, będziesz mi się chował, ja? A ty, kurwa, co ty myślisz, że ty jakiś, kurwa, lepszy, że ty możesz? A ci zaraz wdupia, to się będziesz miał trzy, kurwa. Ty, ty bez mózgu, ty, kurwa, jeden.
Ah, you so kind.
Dobra, może mogę się skradać. Dobra, ktoś strzela do mnie teraz jak...
It's my constitutional right, bitch.
Ale kurwa gangsterka wyjebał te być. Gdzie ty? A tu jesteś! Ło ty chuju! O, dzięki, serce widza, dobra. Tak jest moje serce dla fanów. O, kam... O kurwa, kamizela!
Ty chuju! Masz gleba, ty! <laughs> Haha, kurwa! Masz! Ja ci dam handlować z ruskimi! Ze swoimi czarnymi możesz handlować, a nie...
You supposed to wheel the
Dobra. Tu ta beczka wykurwia, nie żyją. Teraz ten trzeci. O kurwa! Balasie, kutasie! O, tu jest jeszcze jakiś... Czekaj, ci... Schyla się, schyla się, bo ty strzelo do mnie. Strzelo tu się osłania, bo może go trafia. Ahaha, kurwa! Leżysz, leżysz, chuju zgnity!
You don't need this no more.
Teraz ty masz po taśmo, po taśmociągu, kurwo! Dawaj, dawaj mi następnego! Ja wam dam chuje! Kurwa, handlo, handlować na moim... Czekajcie.
I need this more than you, I think.
O kurwa. Czekaj, bo ktoś wydupia tam przede mną. Kiedy kolejny? Ty kurwo! To trzymaj, to masz! Nagroda! Amerykański! Ty kurwo ruska! Stój!
You know what this is, huh?
Kurwa! Ale chuje strzelają! Ja pierdolę, jakie nieudaczniki życiowe! Ja go przejada wózkiem widłowym zara. Masz! Gdzie ty kurwa ruski chuju jedziesz? Masz kurwa, trzymaj! Trzymaj na klata! Co się by napierdolił myślisz? Co, co my są kolegami kurwa czy co? Dobra, czekajcie, bo on wydupia do wozu. Tu na moplik. Kurwa, bez pedałów moplik, ja pier... Jak go dogonia? Masz! Masz! Masz ta seria! Masz ta seria! Masz! Masz! Masz kurwa, trzymaj! Łap ty chuju! Masz! Czulej! Czulej! Jebo! O kurwa mać! O, aż koło wyjebało, dobra. To ja jadę do domu. Kurwa, ale akcja! Ale akcja, kurwa mać! Jara się do domu tędy między kontenerami. Yy, ty, może bym się wpadł na jaka pizza. O, tędy się pojara, patrzcie, kurwa. Ej, kurwa, ciemna! Nie, nie, kurwa, nie na ta rampa, hopie! Ale też do domu blisko, dobra. Dobra. O, kurwa, chyba, że ich zabłądził. Dobra. Tu pojada tym kanałem, to jest kanał y, przeciwpowodziowy. Tu moja stara się kąpała zawsze, y, moja mama, Agnieszka pranie zawsze nam robiła, wiecie, wodę do zakwasu, brała na chleby, wiecie. To jest, to jest zawsze oszczędność, to, to nie ma co się śmiać, to wiecie, kurwa. Jakbyście mieli taki wybór, to też, kurwa, i taką możliwość, to, to samo byście robili. No nie gadajcie, że nie, no kurwa. No, y, wejda się, może tu się nie da wyjść trochę, to, to trochę zjebałem. Y, może tu wejda, może tu, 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 da się tu, o, o, o. Dobra, pięknie. Ida do dom, ida do dom, czy pojada się... Czekaj! Stój no! No stój ty chuju!
No, no dobrze, że stoisz na zielonych, dobra, dzięki. Ciul. Pożyczam, za, zaraz on będzie na Grove Street. Zaraz będzie na dzielni, to się przyjdź po niego, bo ja muszę autem wjechać, bo tak bez auta to wstyd, wiesz. Muszę, muszę się pokazać dupeczką. Dobra, jada, zakręcą. O kurwa, patrz jak żech wjebał. Kurwa, jaki drift, ja pierdolę! O kurwa, te bączki! Obejście się, no! Ło, ho, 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 kurwa! Ja pierdolę, Leo byłby ze mnie... Ej, to wygląda jak chuj teraz, patrzcie. O kurwa, co żech zrobił. Widzicie to? Tu takie dwa jaja i tu taki ten, takie prącie. Ej, dobra, mniejsza o to, to jest kasa, to, tu tak się sprzedałem już za czterysta dwadzieścia dolarów dziś. Ej, i da zapisać grę. No, no i, i, i muszę się rozmyśleć co dalej, wiecie, no i, i strzałeczka na chwilę. Dobra, kurwa, teraz się pobawia w leśniczego, ale nie, nie, to nie, to nie ze mną takie numery. Czekam na telefon od komornika, ja na teraz do tego. Do Cezara, ale czekajcie, bo muszę tego lowridera się mieć. Czekaj, Cezar, co się... Może ty jesteś lowrider, nie jesteś? Ty chuju. Ty kurwa, jesteś lowrider czy hard rider? Czekajcie, to jest voodoo. To, to jest chuja, a nie low, lowrider. Czekajcie, może się wciepna. Tu patrz jaki kurwa zakręt! Dobra. Jakiś taki, wiecie. Do, bo, bo wiecie, Cezar mnie nie przyjmie z takim gównem. Kurwa, ja już tego Cezara chcę, chcę zrobić tyle czasu, że to jest... Kurwa mać! No i, i seranie mnie ciśnie jak chuj. To jest jakiś Jezus na, na, namalowany. Wydupiej. No wydupiej! Gdzie mi? Gdzie mi ty kurwa, tą pałę to się babie do pizdy wsadź, jak kurwa chujem nie, nie umiesz. Ty, co mnie, pałą mnie straj... Czy, o kurwa te piekorze! Kurwa gliniarz, posuń się! Ja pierdolę, zaś strzelają! Za, zaś mają ataki wpadaczki, wściekłości. Kurwa mać! W piekarni mi się za dobrze powodzi. Każdy teraz zazdrosny. Dobra, do Cezara trzeba wskoczyć. Skoczyć. I tu jakiś to nie jest lowrider. To jest piekorz. To jest gliniorz. E, gliniorz! Dawaj kurwa! Pokażę ci sztuczka. O kurwa, widzisz? Umiesz tak kurwa jechać motorem! <laughs> Haha, kurwa! Ja go zrobiłem! Tu, tu, tam było to auto drużyny A. Tu może będzie... Kur... A nie, czy, czekajcie, źle zajechałem. Szukam lowridera. O, o, o kurwa! Sorry, sorry panie was, dobra, wysiadaj pan z tego auta. Ej, ej, o kur... Kurwa mać! Sam się jest zapuszkowany jak paprykarz, kurwa! Ale, ale chuje! Gliniarz mnie z... Pierdolę, pierdola takie buty, kurwa! Koniec! Chciałem jechać do Cezara, koniec i chuj! To by było na tyle w dwunastym odcinku G T A San Andreas, komentował Fuma Kajalek, strzała!